Podcast Praktycznie o dronach. Odcinek osiemdziesiąty siódmy. Cześć! Nazywam się Karol Heda i na co dzień rozwijam Akademię U A V, firmę, która przez usługi doradcze i szkolenie pilotów wspiera organizacje w procesie wdrażania bezzałogowych statków powietrznych, czyli dronów. Tytuł odcinka: Zwolnienia i ułatwienia dla operatorów dronów. Jak z nich skorzystać? Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Mieliśmy chwilę przerwy od odcinków, to znaczy tydzień przerwy. Następnie luźny, wprowadzający odcinek z podsumowaniem dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a dziś wracam z regularnym, merytorycznym odcinkiem. Obiecywałem Wam, że jak pojawi się coś nowego i ważnego, będę na ten temat nagrywał odcinek podcastu i oto właśnie jest taki ważny temat. Będę mówił o kolejnych zwolnieniach dla operatorów dronów, które tuż przed końcem dwa tysiące dwudziestego piątego roku opublikował Urząd Lotnictwa Cywilnego. Mówimy tu o odstępstwach, które w określonych przypadkach znoszą obowiązek ustanawiania kontrolowanego obszaru naziemnego, łagodzą też wymagania dotyczące klasy używanego drona albo pozwalają realizować operacje w kategorii szczególnej w sposób bardziej elastyczny organizacyjnie. Jest to pewnego rodzaju kontynuacja osiemdziesiątego trzeciego odcinka, w którym mówiłem o zwolnieniach dla dronów rolniczych. Te wspomniane nowe zwolnienia powodują znaczące ułatwienia zarówno dla instytucji publicznych, organizacji takich jak Ochotnicze Straże Pożarne czy Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe, ale też dla normalnych komercyjnych firm, przedsiębiorstw. Bo dzięki temu pojawiła się też możliwość wykonywania lotów w kategorii szczególnej w znacznie ułatwionym trybie. Słuchając komentarzy, staram się nagrywać krótsze wstępy, więc bez niepotrzebnego przedłużania. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, czym są, jakie korzyści dają i komu, i jak skorzystać ze zwolnień opublikowanych przez Urząd Lotnictwa Cywilnego, to koniecznie zostań dłużej. Zapraszam do wysłuchania części merytorycznej dzisiejszego odcinka. Żeby w ogóle zrozumieć sens tych zwolnień, o których będę dziś mówił, trzeba się na chwilę cofnąć i spojrzeć na to, jak w praktyce działa kategoria szczególna i scenariusze standardowe, czyli S T S-y, według rozporządzenia Komisji Europejskiej, które to rozporządzenie stanowi podstawę aktualnie obowiązujących przepisów dronowych w Polsce. Jak być może już wiesz, mamy S T S zero jeden, mamy S T S zero dwa i są dla nich opisane warunki, czyli co trzeba spełnić, żeby móc wykonywać loty na podstawie danego scenariusza. Opisane tam są konkretne wymagania sprzętowe, czyli konieczność wykorzystania drona z klasą C pięć dla lotów w zasięgu wzroku według S T S zero jeden i drona z klasą C sześć do lotów B V L O S, czyli poza zasięgiem wzroku według S T S zero dwa.
Scenariusze standardowe zawierają też obszerne wymagania organizacyjne, jakie musi spełnić operator, czyli firma, która wykorzystuje drony, i wymagania operacyjne, czyli jak na podstawie tych scenariuszy możemy latać. I problem zaczyna się wtedy, gdy chcemy to wszystko zastosować w realnych, takich codziennych lotach. Chyba największą barierą jest kontrolowany obszar naziemny. W wielu przypadkach jego ustanowienie w praktyce jest bardzo trudne, żeby nie powiedzieć niemożliwe. Co do zasady, kontrolowany obszar naziemny to taki zakres terenu, gdzie operator zapewnia, że nie pojawią się osoby postronne, czyli takie, które nie uczestniczą w Twoim locie. Kolejna bariera to wspomniane wymagania sprzętowe, przypisane do scenariuszy S T S. I chyba nie spotkałem jeszcze jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, która byłaby wyposażona w drona z klasą C sześć, adekwatnie do tego, co robią najczęściej z użyciem dronów oczywiście, czyli do wykonywania lotów poszukiwawczych w warunkach lotów poza zasięgiem wzroku. Do tego dochodzą wymagania rozstawienia obserwatorów, gdy odległość pozioma w locie przekracza kilometr, a jeśli spróbujesz wyobrazić sobie poszukiwanie zaginionej osoby w jakimś nieznanym, często na przykład podmokłym albo zalesionym terenie, to mając z tyłu głowy możliwość aktualnych dronów, które technologicznie są gotowe do latania po pięć, dziesięć i więcej kilometrów i, dotk- i dodatkowo cel takiego lotu, czyli często ratowanie ludzkiego życia, to te wszystkie wymagania powodowały, że wykorzystanie dronów w zgodzie z przepisami stawało się formalnie niemożliwe do wykonania. I w efekcie mieliśmy sytuację, w której prawo dopuszczało operację, ale jej realizacja była na tyle obciążająca po pierwsze finansowo, ale też administracyjnie, organizacyjne, że traciła sens biznesowy bądź właśnie ten operacyjny. I z tego powodu pojawiły się zwolnienia i pozwólcie, że wymiennie będę stosował określenie odstępstwa, które opublikował Urząd Lotnictwa Cywilnego na przełomie dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I nie jest to żadne obejście przepisów, ale potrzeba dostosowania wymagań przepisów do realnego charakteru lotów i potrzeb operatorów przy zachowaniu tego samego poziomu bezpieczeństwa i odpowiedzialności po stronie operatora. I ja we wstępie już o tym wspominałem, bo w praktyce jest tak, że te zwolnienia można podzielić na dwie grupy, bo odpowiadają na dwa zupełnie różne problemy. Pierwsza grupa dotyczy lotów realizowanych w ogólnie rozumianym interesie publicznym, czyli tam, gdzie priorytetem jest bezpieczeństwo, ratownictwo i infrastruktura krytyczna. Druga grupa dotyczy firm komercyjnych, które wykonują loty o Generalnie niskim ryzyku, ale dotychczas były blokowane przez te omówione chwilę wcześniej sztywne wymagania formalne scenariuszy standardowych. I warto też pamiętać, że te zwolnienia zostały wydane póki co na okres ośmiu miesięcy, bo w takim trybie mogły zostać przeprocedowane sprawnie, ale jak pokazuje przykład wcześniej omawianego zwolnienia dla rolnictwa, jeśli rozwiązanie działa i odpowiada na realne potrzeby rynku, może być przedłużane. I pozwólcie, że teraz dla porządku omówię dla Was każdą z tych grup osobno. Zacznijmy od pierwszej grupy i pierwszego odstępstwa, czyli tego, które zostało przygotowane z myślą o sektorze publicznym i operatorach infrastruktury krytycznej. W przypadku tego zwolnienia jako beneficjentów mamy na myśli organy administracji rządowej, samorządowej razem z ich jednostkami organizacyjnymi, o służbach, strażach i inspekcjach odpowiedzialnych za bezpieczeństwo i porządek publiczny, ratownictwo i zarządzanie kryzysowe. W szczególności chodzi o służby takie jak Ochotnicza Straż Pożarna czy Wodne Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe. Odstępstwo obejmuje również operatorów infrastruktury krytycznej, czyli podmioty odpowiedzialne za infrastrukturę energetyczną, transportową, telekomunikacyjną, wodną, paliwową, czyli tam, gdzie ciągłość działania ma kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa państwa i obywateli. I teraz też bardzo istotna rzecz z punktu widzenia firm komercyjnych, bo to zwolnienie dotyczy także przedsiębiorców, którzy wykonują operacje dronowe na podstawie umów albo porozumień bądź zleceń zawartych z tymi podmiotami. Czyli nie trzeba być urzędem ani służbą, ale trzeba realizować konkretne zadanie publiczne na ich rzecz, żeby można było skorzystać z tego odstępstwa. Zwolnienie obejmuje też podmioty systemu szkolnictwa wyższego i nauki, jeżeli loty są niezbędne do realizacji projektów badawczych finansowanych ze środków publicznych albo prowadzonych na zlecenie podmiotów publicznych. I skoro wiemy teraz, dla kogo może to być pomocne, to dopiero w tym kontekście możemy mówić o realnych ułatwieniach, które to odstępstwo wprowadza. Przede wszystkim mówimy o zwolnieniu z obowiązku ustanawiania kontrolowanego obszaru naziemnego i konieczności używania wyłącznie dronów z klasą C pięć i C sześć w ramach S T S zero jeden i zero dwa, a w przypadku lotów B V L O S zdjęto obowiązek zapewnienia obserwatora przestrzeni powietrznej. Zamiast tego pojawia się podejście oparte na bezpiecznej odległości i analizie ryzyka dostosowanej do rzeczywistego charakteru operacji. I uwaga, trzeba pamiętać, że poruszamy się nadal w obrębie któregoś z opisanych scenariuszy standardowych, więc pozostałe elementy tam określone pozostają aktualne. Czyli aktualny pozostaje cały zestaw obowiązków formalnych, o których bardzo często się nie mówi, a których wielu operatorów po prostu nie jest świadomych. I teraz powiem Wam, co mam na myśli. Po pierwsze, chodzi o uprawnienia pilotów. Pilot wykonujący loty na podstawie tego odstępstwa nadal musi posiadać kompetencje do operacji w kategorii szczególnej, czyli uprawnienia odpowiadające S T S zero jeden bądź S T S zero dwa. Zwolnienie nie tworzy żadnej nowej ścieżki szkoleniowej i też nie zwalnia z tych wymagań. Po drugie, chodzi o formalną podstawę operacji, czyli jako operator nadal trzeba działać w reżimie kategorii szczególnej, co oznacza konieczność złożenia oświadczenia o operacji w kategorii szczególnej. Po trzecie, dokumentacja operatora. Firma bądź instytucja nadal musi posiadać i stosować dokumenty wymagane dla kategorii szczególnej, czyli instrukcję operacyjną z opisanymi procedurami działania w sytuacji normalnej i awaryjnej, sposób planowania i nadzorowania operacji, zasady reagowania na sytuacje niebezpieczne i tak dalej. Tego zwolnienie nie usuwa. Trzeba mieć to na uwadze. Bo z jednej strony dla wielu operatorów to zwolnienie jest naprawdę bardzo potrzebne, pomocne, ale operator musi być w stanie wykazać, że wie, co robi, czyli jest odpowiedzialnym i świadomym operatorem. Czyli podsumowując, zwolnienie zasadniczo upraszcza wykonywanie operacji w kategorii szczególnej, ale nie upraszcza odpowiedzialności operatora i to jest coś, o czym mówi się zdecydowanie za mało, za rzadko. A skoro omówiliśmy to pierwsze odstępstwo, czyli dedykowane sektorowi publicznemu i infrastrukturze krytycznej, to teraz przejdźmy do drugiej grupy zwolnień, które budzą jeszcze większe zainteresowanie, bo jest to odstępstwo, które w decyzji prezesa Urzędu Lotnictwa Cywilnego zostało określone jako zwolnienie dla wszystkich operatorów. I to zwolnienie dotyczy operacji wykonywanych w ramach S T S zero jeden i S T S zero dwa, ale wyłącznie przy użyciu bezzałogowych statków powietrznych o maksymalnym wymiarze typowym nie przekraczającym jednego metra. I od razu trzeba też powiedzieć, czym jest ten wymiar typowy. Otóż jest to maksymalny wymiar drona mierzony od końcówki jednego śmigła do końcówki drugiego śmigła, mierzone po przekątnej i oczywiście przy rozłożonym, gotowym do lotu dronie. W tym przypadku kluczowe ułatwienie polega na tym, że operator, który chce wykonywać loty w zasięgu wzroku w S T S zero jeden albo poza zasięgiem wzroku w S T S zero dwa, zostaje zwolniony z obowiązku ustanawiania kontrolowanego obszaru naziemnego. I znowu bardzo ważne doprecyzowanie, bo brak kontrolowanego obszaru naziemnego nie oznacza, że operator przestaje odpowiadać za bezpieczeństwo osób postronnych. Oznacza tylko tyle, że zmienia się sposób realizacji tego obowiązku. Zamiast kontrolowanego obszaru naziemnego pojawia się konieczność wyznaczenia przestrzeni operacyjnej, przestrzeni bezpieczeństwa i buforu czy bufora ryzyka naziemnego, które operator musi samodzielnie określić dla każdej planowanej operacji. W praktyce to zwolnienie bardzo dobrze pasuje do powtarzalnych, przewidywalnych operacji o generalnie niskim ryzyku, takich jak różnego rodzaju inspekcje techniczne, Zadania geodezyjne, inspekcje związane z wiatrakami, farmami fotowoltaicznymi, czyli szeroko rozumiane O Z E, monitoring obiektów czy dokumentacja postępu prac na budowach. Tam, gdzie dron jest niewielki, środowisko operacyjne jest znane, a ryzyko dla osób postronnych da się realnie ocenić jako niskie i w miarę je kontrolować. Ale pamiętajcie, że to są nadal loty w kategorii szczególnej, więc znowu dochodzimy do rzeczy, o której trzeba pamiętać. Po pierwsze, sprzęt. W przypadku tego zwolnienia operator, jeśli chce latać w S T S zero jeden, musi używać drona z klasą C pięć, a w S T S zero dwa, czyli przy lotach poza zasięgiem wzroku, drona z klasą C sześć. Po drugie, uprawnienia pilotów. Pilot wykonujący loty na podstawie tego zwolnienia nadal musi posiadać kompetencje właściwe dla S T S zero jeden albo S T S zero dwa. Po trzecie, formalna podstawa operacji, czyli operator, który chce korzystać z odstępstwa, musi złożyć oświadczenie o operacji zgodnej z danym scenariuszem standardowym, czyli formalnie zadeklarować wykonywanie lotów w ramach S T S. Zwolnienie modyfikuje wybrane wymagania tego scenariusza, o których sobie dziś mówimy, ale nie znosi obowiązku jego stosowania jako podstawy prawnej, czyli nie znosi obowiązku złożenia oświadczenia o operacji. I po czwarte, dokumentacja operatora. Firma, czyli operator, musi posiadać i co ważne stosować dokumentację wymaganą w kategorii szczególnej, czyli w szczególności instrukcję operacyjną I N O P, w którym zostaną opisane procedury normalne i awaryjne, zasady planowania operacji, czyli wszystko to, o czym często powtarzam w tym podcaście jako obszar pomijany podczas typowych na rynku szkoleń dronowych. Co więcej, w tym przypadku ta dokumentacja nabiera jeszcze większego znaczenia, bo, bo to na jej podstawie operator uzasadnia brak kontrolowanego obszaru naziemnego. Więc formalnie korzystając z tego zwolnienia dla wielu firm jest dużo łatwiej w zakresie wykonywania lotów, ale organizacyjnie i odpowiedzialnościowo, nie wiem czy jest takie słowo, ale trzymajmy się tego, odpowiedzialnościowo trzeba się do tego przygotować. Dlatego to drugie odstępstwo świetnie działa w firmach, które mają już poukładane procedury, mają doświadczonych pilotów i świadomość roli swojej jako operatora. I dokładnie tak samo jak w przypadku pierwszego odstępstwa, tutaj również warto to jasno powiedzieć, zwolnienie upraszcza wykonywanie operacji, ale nie upraszcza odpowiedzialności operatora. I teraz tak, widzicie, że te odstępstwa z jednej strony są bardzo pomocne dla wielu operatorów, ale nie jest tak, że hulaj dusza i można robić co się chce, jak się chce, więc u wielu osób może pojawić się dość naturalne pytanie, bo skoro obowiązków nadal jest tak dużo, skoro nadal mówimy o kategorii szczególnej, o uprawnieniach, dokumentach, odpowiedzialności operatora, to po co w ogóle korzystać z tych odstępstw? I słuchajcie, odpowiedź jest chyba prosta, bo te zwolnienia nie zostały stworzone po to, żeby było łatwo, tylko po to, żeby latanie w kategorii szczególnej na podstawie scenariuszy standardowych było w ogóle realnie możliwe i wykonalne.
Weźmy bardzo konkretne przykłady operatorów infrastruktury krytycznej na przykład. Wiele z tych podmiotów od lat posiada duże floty dronów, które technicznie są w pełni zdolne do wykonywania lotów B V L O S, ale formalnie nie spełniają wymagań klasy C sześć przewidzianych w S T S-ie. Bez tych odstępstw te podmioty miałyby do wyboru dwie rzeczy. Albo nie latać w ogóle, tudzież latać w zasięgu wzroku, co jest zupełnie nieefektywne dla nich, bądź wchodzić w długie procedury indywidualnych zezwoleń na operacje. Więc zwolnienia rozwiązują ten problem, czyli pozwalają wykorzystywać istniejący, sprawdzony sprzęt w sposób legalny, zgodny z realnym poziomem ryzyka. Drugi przykład to Ochotnicza Straż Pożarna. Bardzo wiele jednostek O S P jest dziś wyposażonych w drony klasy C dwa, które w praktyce są wykorzystywane do poszukiwań osób zaginionych, często w warunkach, które de facto spełniają definicję lotów B V L O S. Standardowo wymagania S T S zero dwa zakładały konieczność użycia dronów klasy C sześć, rozstawienia obserwatorów, spełniania szeregu warunków, które w realnych działaniach ratowniczych są po prostu niemożliwe do wykonania. Dzięki tym odstępstwom rea-, jednostki mogą działać legalnie, reagować szybko i skutecznie, bez rezygnowania z bezpieczeństwa. Trzeci przykład to firmy geodezyjne i budowlane i w ich przypadku największym problemem był kontrolowany obszar naziemny. W terenie budowy, na długich odcinkach inwestycji liniowych czy w dynamicznie zmieniającym się środowisku, takie fizyczne zapewnienie, że nikt nie pojawi się w obszarze operacji, było bardzo trudne, żeby nie powiedzieć niemożliwe. I właśnie odstępstwa zdejmują tę barierę, bo bazują na analizie ryzyka i bezpiecznej odległości zamiast na tym nieszczęsnym, kontrolowanym obszarze naziemnym. I to jest sedno tych zwolnień, bo w żadnym wypadku nie obniżają bezpieczeństwa, tylko przenoszą odpowiedzialność tam, gdzie powinna być od początku, czyli na operatora, który zna swoje środowisko, zna swój sprzęt, zna realne ryzyka. Dzięki temu wiele operacji, które wcześniej były formalnie niemożliwe, staje się legalnych, wykonalnych, oczywiście pod warunkiem, że operator wie, co robi. Jeszcze jedna ważna sprawa, bo też trzeba powiedzieć o tym na wprost. Te odstępstwa nie są rozwiązaniem dla każdego i w wielu przypadkach po prostu się nie przydadzą. Na pewno nie są dla osób i firm, które latają okazjonalnie, bez stałych procedur, bez dokumentacji, bez myślenia w kategorii odpowiedzialności operatora. Jeśli dron jest dodatkiem, a nie narzędziem pracy, to te zwolnienia niczego realnie nie zmienią. Nie są też dla tych, którzy liczą na to, że zwolnienie zastąpi wiedzę albo uprawnienia, bo nadal mówimy o kategorii szczególnej, więc jeśli ktoś nie ma kompetencji, nie rozumie S T S-ów i nie jest gotowy ponosić odpowiedzialności, to odstępstwo nie jest żadnym ułatwieniem, tylko potencjalnym ryzykiem czy też problemem.
Te rozwiązania nie przydadzą się też tam, gdzie operacje dronowe i tak bez problemu mieszczą się w kategorii otwartej. Jeśli ktoś lata wyłącznie w zasięgu wzroku, w prostych lotach lekkimi dronami, to wchodzenie w kategorię szczególną, nawet z tymi odstępstwami, często nie ma żadnego sensu. Zwolnienia nie są też dla tych, którzy szukają jakiejś parasolki prawnej, żeby robić rzeczy ryzykowne bądź nieodpowiedzialne, nieprzemyślane. Nie chronią przed błędami, nie chronią przed brakiem procedur i nie zdejmują odpowiedzialności z operatora. Krótko mówiąc, jeżeli ktoś chce mieć więcej swobody bez większej odpowiedzialności, to te zwolnienia nie są dla niego absolutnie kropka. Natomiast dla operatorów, którzy wiedzą, co robią, chcą działać legalnie w realnych warunkach, mogą być dokładnie tym, czego brakowało przez ostatni czas. I właśnie, a propos tego, że ważne jest, aby operator wiedział, co robi. Po publikacji zwolnień widzę, że pojawia się w sieci i na różnych grupach bardzo dużo pytań. Co ważne, to nie są jakieś ogólne pytania, tylko konkretne przypadki, konkretne firmy pytają, zadają py- pytania o konkretny sprzęt, konkretne loty. I o ile pytań jest dużo, to sensownych odpowiedzi jak na lekarstwo. Dlatego postanowiłem, że czternastego stycznia o godzinie osiemnastej zrobię spotkanie na żywo na YouTube, podczas którego poświęcimy czas właśnie na pytania i na odpowiedzi. Warto być na tym live'ie z bardzo prostego powodu. Na żywo można dopytać o szczegóły, można doprecyzować swoją sytuację. Jest to zupełnie inna jakość niż komentarz pod filmem czy jakaś krótka odpowiedź mailowa. Będzie można oczywiście zadawać pytania bezpośrednio na czacie w trakcie transmisji. Będę na nie odpowiadał na bieżąco w miarę możliwości czasowych. Natomiast jeśli masz jakieś pytanie, na które chcesz mieć pewność, że odpowiem, to możesz je zadać wcześniej. Przygotowałem do tego specjalny formularz i link do zadawania pytań znajdziesz w opisie tego odcinka. Dzięki temu będę mógł się do tych pytań lepiej przygotować, omówić je spokojnie, krok po kroku. To spotkanie jest dla wszystkich, którzy już korzystają z odstępstw, którzy dopiero się nad nimi zastanawiają, albo którzy po prostu chcą upewnić się, że robią to legalnie, bezpiecznie, świadomie jako operatorzy. Zapraszam Was bardzo serdecznie na live na YouTubie czternastego stycznia o osiemnastej. Link do transmisji oraz link do zadawania pytań znajdziesz w opisie tego odcinka. Nie jest wymagana żadna rejestracja, nie oczekuję podawania maila, nie musicie się przez to obawiać, że będziecie zarzucani jakimiś spamowymi mailami. Jeśli masz pytania związane z odstępstwami, z uprawnieniami, z obowiązkami operatora, to po prostu przyjdź na tego live'a czternastego stycznia o osiemnastej. A jeżeli słuchasz tego materiału później, to możesz wrócić do nagrania z tego spotkania na moim kanale YouTube.
Zbliżając się do końca, chcę, żebyście zapamiętali jedną rzecz najważniejszą. Te zwolnienia łamane na odstępstwa, o których dziś mówiłem, nie są ścieżką na skróty, nie są sposobem na obejście przepisów. Powstały po to, żeby prawo nadążało za rzeczywistością, a nie po to, żeby zdejmować z operatorów odpowiedzialność. I zarówno w przypadku odstępstwa dla sektora publicznego i infrastruktury krytycznej, jak i tego dla wszystkich operatorów wciąż poruszamy się w kategorii szczególnej. Cały czas obowiązują uprawnienia pilotów, dokumentacja operatora, oświadczenia o operacji i generalnie realna odpowiedzialność za bezpieczeństwo. A różnica polega na tym, że znikają te wymagania, które w praktyce blokowały sensowne loty. Dzięki tym zwolnieniom operatorzy infrastruktury krytycznej mogą legalnie korzystać ze sprzętu, który już posiadają. Jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej mogą realizować działania poszukiwawcze bez formalnych wymagań czy też absurdów. Firmy geodezyjne i budowlane mogą wykonywać loty tam, gdzie wcześniej wymagany był kontrolowany obszar naziemny, bądź też skutecznie blokował możliwość wykonania lotu, ale to wszystko działa tylko pod jednym warunkiem, że operator wie, co robi, że rozumie przepisy, potrafi zarządzać ryzykiem i traktuje drona jako narzędzie pracy, a nie tylko jakiś super sexy sprzęt do latania. Wiem też, że to nie są wszystkie zwolnienia, które planuje U L C, ale jak tylko pojawią się kolejne, będę Was o tym informował. A tymczasem, jeżeli ten odcinek zostawił w Tobie jakąś refleksję, że to ma sens, ale muszę to sobie poukładać, to doskonale. Dokładnie o to mi chodziło. A jeżeli pozostawił Ciebie z jakimiś pytaniami, to też spoko, bo właśnie dlatego zapraszam Was na spotkanie na żywo, gdzie będziemy mogli te pytania omówić konkretnie na przykładach, bez uproszczeń, bez generalizowania, tylko konkretnie. Dawno chyba też nie prosiłem Was o subskrypcję i komentarze, więc nadrabiam zaległości. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to koniecznie kliknij teraz przycisk subskrybuj bądź obserwuj, w zależności od tego, gdzie słuchasz moich słów. Jeśli chcesz otrzymywać maile z nowym odcinkiem, to możesz zapisać się na, do listy mailingowej na stronie drony dla firmy kropka p l łamane na podcast pisane przez C. To wszystko, czyli subskrypcję, zapis na listę, spowoduje, że nie ominiecie żaden nowy odcinek podcastu, jeśli uważasz, że znajdujesz tu wartość dla siebie. A jeżeli tak jest, daj mi proszę o tym znać przez ocenę, komentarz albo nawet bezpośrednią wiadomość. Możesz też udostępnić ten odcinek w sieci, oznaczając mnie. To mi bardzo pomaga, bo po pierwsze mogę dotrzeć do innych osób podobnych do ciebie, które też interesują się dronami, a po drugie daje mi to motywację i wiarę w to, że nagrywanie podcastu ma dla ciebie sens i pomaga ci w twojej codziennej pracy.
Za wszystkie subskrypcje, komentarze, oceny, wiadomości, udostępnienia w internecie serdecznie Wam dziękuję. A tymczasem dziękuję również za wysłuchanie do końca tego odcinka. Do zobaczenia na żywo czternastego stycznia. Dobrego tygodnia Wam życzę i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu za tydzień. Cześć!